Welcome in the burdel. E, parkingow. Zobaczmy w środku, jak to wygląda. <laughs> Co to za białe poszło?
Co jest, kurwa?
Nie, nie wytrzymałem.
Jeb, jeb. No kurwa, gałkami we mnie? To ja pierdolę, nie tańczę.
Ej, trochę smutno mi, bo tu w pokoju tak powinno być, a nie.
Gdzie w pokoju?
Ja nie wiem, o czym ty mówisz.
Ty...
Dawaj, pokaż klasę, jak się tańczy.
<clears throat> Przedstawcie się, bo tutaj <laughs> nieprzyjemnie się zaczęło od brzydkich obrazów.
Brzyd.
osiemnaście plus.
Nowy członek, kosiator.
Łaza!
Akurat w burdelu powiedziałeś członek.
Czu... <laughs> Kurwa, to nie miało tak być. No ja, stary członek.
Tylko wy macie skojarzenia.
Szakal sześć.
Dobra, trzeba pokoje. Każdy pokój jest inny. Sala numer dwa.
Twój jest najlepszy.
E, dlaczego piecyk jest?
Żeby grzać tosty.
Sala numer trzy.
A gdzie jest piecyk tutaj?
Napadało właśnie.
Cztery.
No tu jest piecyk.
O jest.
No i wszystkie puste. Nikogo nie ma.
Piąteczka.
Jak nikogo nie ma, co ty gadasz?
Oj, zobacz, co robi Dead Space.
Wynocha, wynocha stąd, wynocha.
Ledwo, ledwo tam.
To jest moje.
<laughs>
<laughs> Ty piątka mój chyba był, nie?
Led... No piątka twój.
O, ciasteczko.
Widać, że brudno tam jest jakieś te...
Trudno.
Już. W ogóle to dobrze liczone było? Chyba źle.
No. Co tu się dzieje?
Mhm.
O, jest klient. Klient skończył robótkę. Ręczną.
Cicho się.
No. <laughs>
Drogo mnie to kosztowało.
Wysiłku. Dobra. Co tam serwujesz? Gdzie tu łazisz?
<clears throat> Co, co tam serwuję? E, sam najlepszy sprzęt.
Pamiętasz, jak spaliłem burdel? Jak chciałem zrobić drzwi y, otwierane automatycznie? Kurde. Cały burdel poszedł w pizdu.
Coś białego otarło we mnie. Jeszcze teraz rugby zrobimy. Dawaj, kosiator, zrób to. Zobaczymy, jak dobrze strzelasz po tym...
<laughs>
Jak, jakże podnieceniu.
Rękę zmień.
No, dawaj.
Siup!
Zmień rękę.
Pierwsze.
O,
Dobra, nie, po, nie poszło, cicho się.
<laughs>
O.
o przeleciało.
Dobry cel.
<laughs> Oj, trochę...
Oj.
Że...
Ale poszło.
Wszystko poszło. Już nie mam. <laughs> Ukradł. A nie, cicho, odna, ostatnia została.
Już nie masz naboi? I jeszcze basen został.
Ale poszła.
Dobra, skończymy odcinek na skoku w basen, żebyśmy trochę ten...
Na skoku gdzie? W basen?
No nie wiem, ty możesz skakać po czymś innym. A...
To jest jeden problem.
Jaki? Woda jest.
Mam, hydro, mam hydrofobię, no.
<laughs> Dasz sobie radę.
Fu.
Hop.
O kurde, co tu się stało?
Gul, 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 gul.
Wód.
Gul.
Chyba ból, ból.
<laughs>
Szukamy zaginionej Atlantydy.
Ty, ale to jest głęboko.
No i na tym skończymy. <laughs>
Dobra, tnij, tnij.